Amatorski poradnik, jak zrobić ekwipunek w Gdevelopie. Zatrzymałem się na tym właśnie, co teraz widzicie. Działa to w ten sposób, że itemy mi wskakują. Nie mogę ich później ruszyć. Tak miało być. Będą do usunięcia. Ale nie jestem w stanie ich zestakować. I w tym momencie muszę przerobić cały skrypt, napisać go od nowa. Do tego użyjemy poradnika profesjonalnego. Zobaczymy, jak się to zmieni. Dobra, mamy ikony roślin. Mamy osobne rośliny, gdzie nazwy muszą się pokrywać identycznie. Plus mamy jeszcze dodatkowo numerację, ilość itemów i inventory slot. Nasze EQ, które będziemy zapełniać. Dokładnie. Każdy slot musi mieć swój numer. Zaczniemy pierwszy. 0, 1, numer 2, 3, 4. Od zera zaczynając mamy 5 slotów EQ. To nam starczy na razie. Następne co? To w global variable, globalny, w zmiennych globalnych tworzymy informacje z naszego ekwipunku i robimy je w strukturze. Dobrze, to teraz tak, moją zabawę usuwamy i dodajemy przy rozpoczęciu sceny dla każdego itemu EQ slot. Dobrze, teraz wracamy do sceny gry i stworzymy nową grupę o nazwie itemy. Dodamy wszystkie itemy do tej grupy i utworzymy. I teraz dodajemy variable ilość i ustawiamy na 1. I zastosuj. Co teraz to znaczy? Każda z moich roślinek jest podpisana z ilością 1.
Jeśli nie mamy zmiennej stworzonej, to dopisując coś, automatycznie nam stworzy. Więc zapisujemy sobie EQ slot kropka numer kropka nazwa. Niech nam stworzy zmienną i OK. Nie działa. Dobra, to nie działa. A to jest numer. A. Widzicie? Teraz działa. O kurwa, udało się. <laughs> Jebło. I ustawimy na pusty. Zrobione. Sprawdzimy na debuggerze, jak to wygląda. Mamy global variable i stworzyło nam. Stworzyło nam. Pusty. Jest. EQ stworzyło nam. Jest, no. 0, 1, pusty. 2, pusty. 3, pusty. 4, pusty. Działa. Skoro wszystko działa, kopiujemy to. Kopiujemy to i dodamy zamiast nazwy ilość. Właściwie najlepiej wejdźmy w to, bo to zmienimy na liczbę i niech wartość będzie 0. Dobra, sprawdzimy to szybko. Sprawdzimy to w debugger, czy to działa. Mamy strukturę, numer slota, nazwa pusty, ilość 0. Przy każdym? Przy każdym. Działa. Tworzy nam tyle, ile mamy. Super. Ile stworzymy obiektów z EQ slota, tyle stworzy nam variable automatycznie na początku sceny. Dobra, następne, co zalecają zrobić, to jest zbieranie itemów. Zbieranie itemów. I u mnie zbieranie itemów będzie bazowało na kolizji.
Bo ja chcę, żeby u mnie itemy były przeciągalne. Czyli muszę przerobić. Właściwie zrobię nowy. Zostawiamy tak. Tworzymy teraz zewnętrzne zdarzenie, które podpiszemy. Play item. Wybierz scenę. I teraz tworzymy nowy event. Zaczniemy tutaj z dodaniem zmienna lokalna, slot wolny i ustawimy na wartość logiczną. Teraz dodajemy jeszcze pod event i dodajemy jeszcze raz to samo, którą nazwiemy numer slota i zostawiamy na 0. I teraz dodajemy jeszcze jeden event, który będzie nam to powtarzał. Mamy 5 slotów inwentarzu, więc zrobimy to powtarzanie razy 5. I tutaj bierzemy nasze EQ. Dobra, teraz dodajemy jeszcze jeden sub-event, na którym będziemy sprawdzać, czy nasz slot jest wolny, czy zajęty. Dobra, to musi się pokrywać z tym. Już teraz wie, gdzie szukać. Ustawiamy na tekst, bo ma szukać po nazwie.
I to, co wcześniej ustawiliśmy, pusty, tak? Jeszcze się upewnijmy. Pusty, tak. Dla pewności jeszcze możemy skopiować. Ale właśnie o to chodzi, jeśli się pokrywa ta nazwa, to znaczy, że slot jest pusty, jest nieużywany. Jeśli jest pusty, wtedy zmienimy zmienną EQ. Znowu potrzebujemy to tutaj. Jest ustaw na itemy. Obiekt name. Dobra. Na czerwono jest, nie działa. Na tekst. Obiekt name. Jest wszystko. Dobra, zapisz. I teraz kopiujemy to i zmieniamy tutaj nazwę na ilość. Zmieniamy na liczbową. Wtedy zmieniamy na item ilość. I OK. I tą item ilość mamy podaną tutaj w grupie, gdzie ustawiliśmy ją na 1. Każdy item jest po 1. Wtedy po tym dodajemy kolejne jeszcze zdarzenie, które występuje zawsze. Ono będzie nam przewijało tutaj numer slota. Będzie sprawdzało po kolei. W tym momencie tutaj bierzemy to, co jest tutaj, czyli numer slota.
Bierzemy dodaj. 1. I to spowoduje teraz, że on będzie szukał wolnego slota po kolei. Od 0 dodaje 1, przeleci, dodaje kolejny 1, czyli będzie 2, 3, 4, 5 i tak dalej, nie? Zapętliliśmy go teraz, żeby dodawał, jeśli nie będzie pustego slota. I teraz, jeśli on znajdzie już ten, i teraz następny, jeśli już wszystko znajdzie, usuwamy nasz item. Mamy skończony ten event. Wracamy teraz tutaj i teraz tak, jeśli ikon jest w kolizji, to jest warunek, bierzemy dodaj, połącz zdarzenie z zewnątrz, przesuwamy pod i nasze zdarzenie. No to sprawdźmy to teraz. Debugger. Czy to w ogóle działa? Przesuwam kwiatek na ten, zniknął. I sprawdźmy, czy to działa. Jest EQ. Pusty. Pusty. Ten nie jest pusty. Pusty. Jedynka nie jest pusta. Ale nie ma nazwy. 0 jest pusty. Nie ma nazwy, nie ma numerka. Dalej jest 0. Zderzmy teraz z tym. Z pierwszym. Z tym tutaj zderzyłem. Zniknęła nazwa. Nie ma nazwy. I nie doszła ilość. Jeśli EQ slot jest w kolizji z itemy, super. Znika. Zniknęło. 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 Sprawdźmy teraz, co się dzieje. EQ. Jest. Szałwia. Zmienił nazwę. Mamy jeden item. Następne są puste. Dobra. Użyjemy to na trzecim.
Szałwię mamy, pusty, pokrzywa. Szałwia znowu. Działa. Zobaczymy. Na razie wygląda to bardzo dobrze i obiecująco. Dobrze, następną rzecz, którą dodajemy, to teraz, żeby zmieniało nam ekwipunek na to, że jest zajęty, bo tego jeszcze nie ustawiliśmy. Skopiujemy sobie to. Zmieniamy na slot wolny. Jeśli jest fałsz, wtedy tutaj zmieniamy, żeby zmieniło na true, jak go znajdzie. Ustaw na prawdę. I zapisz. Dobra, sprawdźmy teraz, czy to tak działa, jak byśmy chcieli. Mamy pusty, pusty, pusty po 0. Wkładamy go w jedynkę. Mamy. Echinacea wpadła. Bierzemy jeszcze tego też w jedynkę. Odświeżamy. Pusty. Włożymy w drugi. Zadziałało. Czyli to znaczy, że jak weźmiemy teraz coś na pierwszy, to nam i tak usuwa, a nam nie dodaje. Bo jest ustawiony, że tylko... Dokładnie, bo jest slot zajęty, więc już nic na niego nie nałożysz w tym momencie. W następnym odcinku zbudujemy nasze EQ dalej. Póki co jestem bardzo zadowolony, że wszystko działa. Trzymajcie się.